Zniszczyli. No słuchamy dalej.
Брат, я тебе скажу,
Powiem ci, bracie, jako twój brat,
просто как твой брат, сюда вообще не стоит ехать.
nie warto tu w ogóle jechać.
Здесь вообще за людей никого не считают.
Nie ma, tu tutaj nikogo za ludzi nie uważają.
Здесь всем похуй.
Wszyscy mają w dupie.
У нас люди, бля,
U nas ludzie, kurwa,
просто так умирают нахуй.
po prostu umierają, kurwa.
Их тела даже не забирают.
I ciała tych ludzi nawet nie zabierają.
Если ты отбился от колонны просто,
I jeśli odesz, odszedłeś od kolumny i nie tam skręciłeś, to wszyscy mają w dupie.
не туда свернул, всем похуй, тебя никто искать не будет.
Nikt cię nie, cię nie będzie szukał.
У нас там в селе два типа просто, ну, потеряли.
U nas tam na wsi dwóch typów się po prostu zgubiło.
Стрелка была,
Rozumiesz? Była strzelanina.
просто
I po prostu po prostu ten e, moździerz strzelała i oni się rozbiegli.
этот им миномет кидал, и они, короче, разбежались, и все нахуй. Мы потом сели и уехали нахуй за сто километров от них.
I tyle, kurwa. Później usiedli i pojechali. Pojechali sto kilometrów od nich.
А те грузы тупо нахуй не нужен. На, на эту границу даже, просто даже, скажут, на границе стоять.
I mają ich w dupie.
Не езжай.
I w sumie nie wiem, o co chodzi, bo nie byłem przy kompie, ale hajs musi się zgadzać. Dzięki. Czyli krążownik zatopiony. Chodzi o to, że mamy... Ja nie wiem, ja zacząłem czytać wiadomości i już wiedziałem, wow, zatopiony. Chodzi o to, że <laughs> zacząłem... Dzięki wielkie Kali. I e, chodzi o to, że zacząłem czytać wiadomości i widziałem e, od różnych ludzi różne wersje i na czacie ludzie zaczęli pisać zatopiony czy nie zatopiony, więc musi ktoś potwierdzić zatopiony czy nie zatopiony, więc zrobiłem dwa paski donate'ów, czy ten krążownik jest zatopiony, bo Rosjanie mówią, że on dotarł niby do, do tego, do portu na Krymie. U-Bot. Na tym kanale piszemy tylko prawdę. Tak. <laughs> Uszkodzony, no właśnie. Na przykład w Odesie powiedzieli, że jest zatopiony. Tam w Ameryce powiedzieli, że nie, nie zatopione. Rosjanie powiedzieli, że nie zatopione. Później jeszcze ktoś tam coś tam przeczytałem, że nie jest zatopiony. Tak, cwaniaczek, cwaniaczek. Dobrze, dobrze. Podoba mi się. Polak mi wpłacił. Tak, tak. Manipuluję, manipuluję. Płacę więcej. <clears throat> E, dobra, słuchamy tego dalej.
Пусть нахуй уволят.
Я тебе говорю, здесь Уфа нахуй не нужен. На, на эту границу даже, просто даже скажут на границе стоять.
Powiedzą po prostu stać na granicy.
Не езжай.
Nie jedź nigdzie, po prostu stój na granicy.
Пусть нахуй лучше уволят.
Niech, niech zwal, zwalniają.
Потому что жизнь, я много чего понял, много
Dlatego, że życie i dużo, co, dużo zrozumiałem, dużo, dużo uświadomiłem.
чего осознал. Жизнь-то одна, если у тебя не будет, у тебя вообще ничего не будет.
I żyć, masz jedno życie. Jeśli nie będziesz miał życia, to nic nie będziesz miał.
А вот это вот все, если там уголовное дело заведут,
A to wszystko, no jeśli tam e, sprawę kryminalną e, wprowadzą, że niby tam dezerterstwo albo jeszcze coś, niech e, robią loda.
типа дезертирство, или еще что-то, пусть сосут хуй. С этим можно жить.
Da się z tym żyć.
Я недавно своего друга потерял.
Ostatnio swojego przyjaciela straciłem.
Он был рядом со мной,
Znajduje się obok mnie.
в Б М П сидел.
Był, był obok mnie i posiwiał później.
Так что, брат, береги себя.
Także, bracie, uważaj na siebie.